No, tu są gloriety. Dużo ludzi jeszcze, bo ciepluteńko. A tu jest wężownica. Gruby wąż, napełniony wodą. Zaraz pokażę, skąd czerpią wodę. Z tego stawiku właśnie tam. Tutaj zagrodzili. Ostrzeżenia, bo ludzie na nic nie zwracają uwagi. Na nic. Idą jak ślepe. Biedni. No, trzeba wszystko. Ludziom trzeba wszystko napisać na wysokości wzroku albo takie zagródki postawić, bo inaczej nie zrozumieją. No. I tam ciągną wodę. Nie wiem, co tam jest, ale stamtąd. I dobrze. Ładnie jest, o jak ładnie. O jak się ślicznie odbija w wodzie. Zieleninka. Świat jest piękny. Tylko trzeba dbać o to wszystko. Dbać, pielęgnować i dziękować. Piękny świat. No to zakończę na tym.